Witam Was w kolejnym filmie. Dziś, jak już widzicie, będziemy omawiać moje kolekcje z Gwiezdnych Wojen. Trochę tego będzie. Ale zaczynajmy. Może najpierw od Imperium. Obu płytek, potem może nie, klony na koniec. Różne takie minifigi. Tu są Mandalorianie, Republika, 501, faza druga, droidy, no i faza... Nie, to jest faza pierwsza, faza druga i komandorzy. Komandorzy na koniec. A więc najpierw tutaj jest błąd mały, to trzeba już na nagraniu poprawić. No i wita nas raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 zwykłych szturmowców, z czego jeden to oficer. Dalej mamy choja się 6 snowtrooperów, 9 scoutów, gdzie jeden to oficer. Tak może będzie lepiej. Tutaj trzy sztuki szturmowca w innym tym typie. Ten chyba najładniejszy. Ten trochę poździerany, ale to tam mech. Tutaj jest taka starsza wersja. Z tyłu mamy, Boże, jak oni się nazywali? Nie Snow, Sand Trooperów. Obok Scarif Trooperzy, tematycznie. Piasek to też piasek. Stara wersja tych Snow Trooperów. Scout Trooperzy z Hoth. Nie wiem. To jest tej Hoth. Kot. Ja nie mogę, jak to się wymawiało. Hot? Dobra, z Hot. 6 komandosów. Pilot AT-AT. Power, to Tower Tanka. Ten jeszcze coś pilotował. Tu mamy antyleżystę. 4 scoutów na starszej wersji. Dwóch Death Trooperów, z czego jeden to custom i ma Paldron. 3 Shadow Trooperów, dwóch oryginalnych, jeden custom. 5 pilotów, z czego to są TIE Fightery, a ten to jest TIE Interceptor? Nie wiem, chyba tak. No jakiegoś TIE'a tam pilotował. Wielki Imperator oraz Moff Gideon oraz 3 ciemnokarmazynowych tych, no, tych żołnierzy. 3 sztuki Lorda Vadera. Tutaj. Taki droid protokularny. Taki oto pilot z Rebelsów oraz pilot AT-AT.
I tutaj są Pretorianie w 5 sztukach. Trzech Dark Trooperów. I z Imperium to jest na tyle. Przejdźmy. Dun, dun, dun. Powaliło mi się kolejność, więc załóżmy, że to było to. Ewok oraz Droid. Dwie najlepsze figurki z tej całej płytki. Tusken, Kaminoanka, żołnierz Starej Republiki, Darth Maul, taki typek. Tu z tyłu jest taki pilot, oficer, Jet Trooper, czterech Sea Trooperów, dwóch First Order Trooperów i jeden tutaj ostatni Jet Trooper. Teraz powinny być Mandalorianie, z tego co pamiętam. Trzy Nocne Sowy, z czego to jest kilka innych Mandalorianinów. Trzech tych Clone Warsów. Bo-Katan, Paz Vizsla, Grogu z kalendarza, dwóch Boba Fettów, jacyś Mandalorianie z tyłu, Din Djarin w dwóch sztukach. I teraz zapomniałem, czy już <laughs> mówiłem o Bo-Katan. Załóżmy, że już mówię. No to jeszcze raz Bo-Katan. <laughs> Teraz Rebelia. To może najpierw to przesunę i to wam przesunę, żeby było wam łatwiej widzieć. Który? Dwóch C-3PO, dwie wersje Chewbacki, Han Solo w dwóch wersjach, Leia Organa, jak on miał? No ten oficer, Spoko Morda i dwóch żołnierzy. Z tyłu najgorszy Skywalker Rey, który nawet nie jest Skywalkerem by the way. Młody Anakin, tam jakiś typek z Mandalorianina, Finn, tam z tyłu jest Lando Calrissian, to jest Sabine z Rebelsów, no i 7 wersji Luka. Pilot z Mandaloriana. Ja nie mogę, z piątego epizodu, to też piąty epizod, tylko to jest Hoth. Dżungla, szósty epizod, to jest ten od Jabby, no i to jest ten z Nowej Nadziei. BB-8, dwóch R2-D2, jeden z kalendarza, drugi z gazetki. Dwie Ahsoki, jedna z Clone Warsów, jedna z gazetki z serialu Obi-Wan Kenobi, który jest chyba drugą najdroższą moją figurką w kolekcji. Albo pierwszą, nie wiem. Ogólnie ten typek kosztuje 150 zł. Wy sobie to wyobrażacie? A ja go kupiłem za 100, więc hi hi ha. Z tyłu Qui-Gon Jinn, Yoda, dwóch kasunów Jedi, z tyłu Plo Koon, dodałem im pelerynki, no bo bez pelerynki latać to nie honor.
Teraz najnudniejszy według mnie oddział klonów, którego mam tak tyle, że jestem smutny. Zaczynamy od klona Jesse'ego, Arc Troopera Jesse'ego, Fivesa, Komandora Appo, Hotcase'a, Dogmy, mojego customowego oficera Mixera oraz takiego zwykłego ulepszonego klona. Z tyłu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i z nim no to 7 zwykłych żołnierzy, 5 specjalistów, 4 heavych. Tutaj Komandor Hev w dwóch wersjach. Na tym starym fazie pierwszej nie ma hełmu, więc OG Phase 2. Commandos. No i tu taki skrzywdzony przez los klon. Kto oglądał tajemnicze paczki z Allegro, ten wie. Dwóch oficerów, 332 kompania w trzech sztukach. A jakby ktoś się pytał, po co ty takie płytki tutaj? Może tutaj będzie lepiej widać te takie z tyłu. To są takie miejsca, gdzie będę układał żołnierzy w następnych. No dobra, może nie odcinkach, może będę robił to poza kadrem czy w kadrze. Nie wiem, zobaczymy. Teraz powinna być faza pierwsza, ale ja wolałbym przejść do droidów. O, no i trochę tego jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Dobra, nie chcę mi się tego liczyć. Mamy tyle Wojtków. Yo. Grievousa customowego. Mam jeszcze jedną wersję, ale on to tam w szufladkach. A nie chcę mi się teraz iść i poszukać tego. Dwa droidy komandosy, trzy B2. No i to tyle z separatystów. Odczepiacz też należy do ich armii. Nie chciałbym zostać odczepiaczem w łeb. Zgon na miejscu. Faza pierwsza. Jeden klon na animowany, dałem mu dual moldy, bo miał zwykłe białe nóżki. No to pomyślałem, dobra, już dual moldy będą lepsze. Tu mamy takiego. To był komandor czy oficer? Komandor. Shadow Arc Troopera, który jest customowy, no bo ją nie będę wydawał ponad 2000 zł na figurkę. No. Nie jestem jakiś ten upo. Oficer Senat Komandosów i dwóch Senat Komandosów. No, kto by się spodziewał. Kapitan Lack z dwoma żołnierzami z Horn Company. Dałem im rączki od robota. Jeden ma w Sandgreenie, a drugi ma zwykłe białe. Customowy kapitan Bomb.
Z tyłu mamy komandora Gacza z czteroma ARF Trooperami z Coruscant Guard. 212 Dywizja Rozpoznawcza oraz tutaj taki dżunglowy ARF Trooper. Klon Commandos oraz żołnierz fazy pierwszej z Wolfpacku. I tak to wygląda i czas na najlepszą fazę drugą i pod koniec komandorów. Tutaj niekompletny komandor Scarf. Dwóch żołnierzy z Ice Unit i to jest komandor, a to jest żołnierz. Bigosiczk Unit. Tu nie ma komandora Bigosiczka, bo jest w ramce. To jest dwóch arfów. Jeden to jest sierżant. To jest klon Nowa, a ten nie ma imienia. To jest po prostu typowy żołnierz. No. No way. <laughs> Przejdźmy do 212, czyli jednego z najbliższych według mnie legionów. Ja nie mówię, kolor jest ładny, tylko po prostu ich design odpycha. I to strasznie. Choć w sumie mógłby być nieco jaśniejszy ten pomarańczowy. Coś jak w Bomb Składzie, to jest ładny pomarańczowy, a ten jest taki marchewkowy, dziwny. Customowy, tutaj, bo on ma antenki, a nie widać. To jest porucznik. Jak on teraz miał? Dobra, po prostu porucznik, bo ja mu wymyślałem imię, już nie pamiętam. <clears throat> Sierżant Barlex. Jak coś to on. On się pojawił w Zemście Sithów. Trzech zwykłych żołnierzy. Płytka. Z tyłu też są płytki do ustawienia. I teraz czas na zwykłych białych żołnierzy, gdzie mam tylko komandora Taxa. Z tyłu też jest. No i się poprzewalały. No, tu jest, tu, tu, tu. No. Czas na jeden z lepszych legionów mojej kolekcji, Wolfpack. Mam Klona Boosta, Kaprala Kometa, zwykłego żołnierza, ATRT Drivera Airborna. No, do szczęścia brakuje mi jeszcze Sinkera, ewentualnie Kometa fazy pierwszej, ale on pójdzie wtedy tam. Obok mamy Geonosis ten Legion, ja to tak nazywam, to jest ten legowy. Z tyłu mamy 422 kompanię Dom Unit, ale przed Dom Unit mamy żołnierza Boże, Horn Kompanii fazy drugiej.
Tutaj mam pilota na OG Phase 2. Sorki, że jestem trochę, ale taki nieco podziębiony jestem, więc mam dwóch tych Airbornów, dwóch zwykłych żołnierzy, którzy są customowi. Airborny są legitne, więc spokojnie. No ja kiedyś nagrywałem o Murder Mystery, to było tam. Ale to nie będę spoilerował, to sobie sami obejrzycie. 91. Korpus zwiadowczy, zwykły żołnierz. Trzech medyków. Tutaj 212 już mówiłem. 21 Nova Corps, dwóch zwykłych żołnierzy, AT-RT, Driver oraz klon Energier. Czy Energit? Energię? Nie wiem, no ten z starego Battlefronta dwójki. I teraz tak. Porucznik Shock, Arc Trooper, trzech tych żołnierzy, z czego jeden to Airborne. I teraz tu wydałem 80 zł na tego typa. Oraz custom. To jest 337. Ulubiony Legion Moc Arta. Kto wie, ten wie, ile on ich ma. Jest to przytłaczające. Dobra, z tych płytek już byłoby wszystko na tyle. Ale czas na perełki. Numer 1 Kapitan Rex, Cody, Gry. Najlepszy custom, jakiego widziałem, czyli Commander Fox, Commander Bly, Commander Wolf, który no niestety nie ma antenki, bo jego hełm jest taki słaby. Tu będzie miejsce na Commandera Thorna, Kapitan Von. No, ładna minifigurka. Mógłby mieć lepszy ten tors i hełm, ale dobra, już nie będę. W życiu nie można mieć za wiele. To będzie Marshal Commander Neo, Marshal Commander Bakara, Commander Doom, Commander Bigosiczq, no, no way, Arc Trooper Hammer, na którego wydałem 70 zł, Kapitan Hauser, to Kapitan Grey. I czas na takie małe odrzutki. Ja tu zakryję, żeby nie pokazywać zbytnio. To kiedy indziej. Tutaj wam ładnie poustawiam. Wszystko mi się sypie. Niefajnie. Super, wszystko poszło w gruzy, panowie. Gdzie teraz ta płytka? Płytka gdzieś poleciała, to muszę zaraz ją poszukać. Ale to po nagraniach. O, B2 spadła.
Komandor Jet, Komandor Gregor, Delta Squad i tutaj mam Bossa i Fixera. Nie mam Sorcha ani Sewa, niestety. Komandor Blackout. Mam jeszcze oczekiwanie, żeby mieć komandora Traumę. Kogo jeszcze tam? Komandora Fila, komandor kapitana Kellera. Nie, Kelly'ego, komandor Keller to był już podobne imiona, co się wszystko już człowiekowi. A no nic. Jeszcze patrzę tu po płytkach. Nie no, już większość chyba mam, nie? Dobra, walić. Ech. I tak to by się prezentowało. Masakrycznie ogromna armia. A by the way, robiłem sobie takie customy ze Squid Game'a. Zrobiłem jakieś customa, który nawet nie wiem, jak miał by na imię. To jest taki typowy Misu Namju i gracz 120. Zrobiłem też grę z labiryntu. Niestety nie mam takich LEDów legowych. No, one nie są legowe, ale fajnie by tu taki pasowało takie światło. No niestety, w życiu nie można mieć wszystkiego. No więc to by było na tyle, a pożegnam Was minifigurka, którą chyba najbardziej lubię z wszystkich. Z 501, no bo z 501 to ja dosłownie mało osób lubię. Ale najlepsze są customy i to jest Komandor Heffo. Do zobaczenia, cześć, niech bigos będzie z Wami.